Cześć wam wszystkim, witam was w trzecim odcinku strasznych mitów i legend i ciekawostek w G T A cztery. Na początek zajmiemy się... A, to może najpierw powiem, jakie zagadki dzisiaj mamy do obejrzenia, do sprawdzenia. No to pierwszą zagadką, którą dzisiaj, y, którą dzisiaj sprawdzimy, to będą znikające dziury y, po kulach na aucie. Podobno jak się z takim podziurawionym kulami autem jedzie do misji i wyjdzie się z tej misji i wejdzie do naszego auta, no przyjdzie się y, obok naszego auta, to nie będzie tych kul, to znikną. Druga ciekawostka to jest schodzenie po ścianach. No to wam tam wszystko wytłumacza. Tam jak to będę sprawdzał, nie o co chodzi. I jeszcze zostało nam odpalanie rozwalonego auta. No chodzi o to, że rozwalone doszczętnie auto, które po prostu zgasło, jeszcze nie wybuchło, ale zgasło i nie może jechać dalej i kopci się mu z silnika. No to po prostu idzie go jakoś tam w jakiś sposób odpolić, podobno za pomocą telefonu. No to wszystko posprawdzamy. Najpierw sprawdzimy yy, ta ciekawostka ze znikającymi dziurami. Musimy wezmć jakiś pistolet, ale niestety nie mamy żadnego pistoletu. Tutaj też nie mam żadnych kodów wpisanych i trzeba wpisać. Mam tu oczywiście pora kodów z netu ściągniętych i zapisanych. I zaraz to sprawdzimy. Te kody nie wpływają na, na ten mit. Nic nie robią z tym mitem, to jest po prostu kod na bronie i tyle. Dobra, jest ciemno. I to jest właśnie trochę źle, bo, bo wy nie będziecie tego dobrze widzieć, tych dziur. No to czekajcie, ja zapiszę może i zaraz jeszcze raz wam to pokażę. Dobra, już zapisałem. Jest teraz właśnie dziewiąta, bo oglądałem na telefonie. Jest jasno. I teraz musimy zapieprzyć po prostu jakieś auto i do niego trochę poszczelać. Zapieprzymy się tamte, se tamte auto zapieprzymy, ale o, odjechać to nam raczej już nie odjedzie, ale trzeba uważać na policję.
Wyłaź, gniocie stary, bo ci przypieprza tym i będziesz leżał, jak twój stary. Dobra, tutaj jest maluch, zauważyliście na pewno. No bo ja okręca taki film w G T A cztery o nazwie Przygody Piotra, Przygody Piotrka po polsku. No i zapomniałem odinstalować tego malucha, ale on nic nie robi, ten maluch. On na nic nie wpływa, ten maluch po prostu sobie jeździ po drodze. No i przepraszam was, bo zawsze robiłem te odcinki wszystkie. Czekajcie, tu jakaś zjada. Zawsze robiłem odcinki te wszystkie bez modów, a teraz nagle, nagle są jakieś mody. No, jeden mod na razie, no mam wgrany i, i jak na razie go nie odinstalowuję i nie instaluję też innych modów. No dobra, ten mod nic z nim nie robi i może se tam być. Dobra, staniemy se tu, tu nas żadne gliny nie widzą. I teraz będziemy napieprzać w ten, w te auto. Ale musimy to tak zrobić, żeby nic nie wybuchło, kurde. Spróbujemy zrobić jakiś napis. Jakieś S. A, prawie. Studio. Studio Game. Studio GameCam. Studio GameCam. Kurde. Czemu nie idzie klęknąć? Co jest, kurde, grane? Coś tu musi jak przestawić chyba. Nie idzie, nie idzie klęknąć wcale. Nie wiem czemu. No ale dobra, mamy dziury. Teraz by wypadało stracić ta policja. O kurde, już nie chcę odpalić nasze auto. O, dobra, odpaliło, jest. Już myślałem, że będę musiał zaraz w tym pierwszym micie pokazać też ten drugi mit z odpalaniem auta, ale jakoś odpaliło jeszcze. Dobra, wyjeżdżamy stąd jak najszybciej. Przepraszam bardzo.
Come on, get out of the way.
Come on, kurde, spieprzeć z drogi. Z drogi, śledzie, bo mity, o kurde mać. O, dobrze, wszystko jedzie. Kurde, znowu zaś tu glina. Stracimy ich najpierw, a potem pojadziemy do Romana i wleziemy do misji tam.
Dobra. Dobra, jest. No i mamy tutaj dziury. No i teraz wleziemy do misji i sprawdzimy, czy to jest prawda. Aha, i przysłał mi to użytkownik, z tego co się nie mylę, to się nazywa ten użytkownik Igor trzynaście A. I on na pewno coś skomentuje pod tym filmikiem, także możecie tam wleźć na od niego kanał, dopieprzyć mu subskrypcją i dobrze mu tak, kurde. Dobra. Ojo, a jak teraz zniknie moje auto? Kuźwa, jeszcze tego brakuje. No, a tutaj się będą bili. Dobra, sprawdzamy, czy tu jest nasze auto. Jasny gwint, normalnie. Tam chyba stoi. A nie, to jakiś koleś nim jedzie. Ja pierdzielę. Ale że se teraz narobił. A, nie będę wczytywał na nowo zapisu, po prostu... Sko- kurde mać, to jednak... Eee. To jednak trzeba na nowo wpis, ten zapis puścić, bo myślę, że tu będzie Roman, to go zabijam i na nowo misja będzie, ale... Gówno. No dobra, to na, na nowo trzeba zapis i nie, nie wolno wjeżdżać tam autem, no trzeba tam wleźć normalnie. Dobra, jestem już na zapisie, mamy takie auto. Co ty tu cwaniakujesz? Dobra, panowie i panie, mamy tutaj takie auto. Tutaj jeden koleś już cwaniakował z pistoletem, ale zabiłem go. Tutaj jakieś sumo aut się robi. Jakieś, jacyś kierowcy po prostu kwalifikują, raczej tam rywalizują chyba między autami. No dobra. Ja pierdzielę, głupi alarm. Wyłączaj się, kurde. O. Właśnie tam. No i mamy teraz dziury po kulach i musimy teraz iść do misji jakiejś. No to jadymy do Romana. Dobra, mamy dziury po kulach. Mam nadzieję, że mi teraz auto nie zniknie. Dobra, dobra. I teraz co? Cholera jasna. Cały czas znikać będzie to auto, przecież ja już kiedyś wlazłem do misji i nie znikło mi. Dupa, kurwa.
Proszę państwa, nie wiem, czemu to auto mi znikło, ale wlozłem na inny zapis. Roman dzwoni, a spieprzaj Roman. Wlozłem teraz na inny zapis i tutaj przyjechałem do tej Michelle. I sprawdzimy, czy tutaj mi zniknie auto. Może być, że nie zniknie, bo tutaj raczej już przyjeżdżałem i nic się nie dzi- Ojej, jakiś koleś jechał ze mną w tym ukradzionym aucie. Kurde, ja go nawet nie widział. Dobra. To rozwalamy to auto, robimy dziury. No co cię popieprzyło, kurde? Nie widzisz, że ja jestem z Wietnamu, ja cię zabija, kurde. Dobra, są dziury. Ta babka, nie wiem, chciała mnie atakować chyba. Dobra, idziemy do Michelle. First date! To chyba pierwsza data, jakoś pierwsza, kurde, randka hardkorowo od Niko Bellica. A nie, to jakiś... Aha, tu ją chyba umia wziąć, dobra. No, ładuj się. Tu coś będą gadać do siebie. Dobrze, że tu idzie przewinąć filmik, bo już grałem ostatnio w taką gra, że sto procent filmików musiałem oglądać, bo nie szło przewinąć. O, tam stoi nasze auto. Chyba się trochę przesunęło. Ale, ale to i tak na pewno jest nasze. Bo taki są kolor, taki, takie same wszystko. No i znikły dziury. Jest to na pewno nasze auto, bo to jest niemożliwe, żeby takie same było. I jeszcze otwarte, a było, jakby to było nowe, to by było zamknięte. Więc też na sto procent to jest nasze auto. No i nie ma dziur, znikły, czyli jednak ten mit jest potwierdzony. I wszystko jest dobre w tym micie, to jest prawda. Tutaj ta babka to coś mi to przypomina dziwnego. Ten plakat, przy okazji go wam pokażę z bliska, kurde. O, łoż kurw. Dobra, zmierzamy do kolejnej zagadki. Ty już mi nie będziesz potrzebna, spieprzaj dziadu. No co to robisz, kurw? O kurde, spieprzać mi stamtąd, szmato. Co to? Aha, on ją tam coś przepraszał, to, to, to. Spieprzaj dziadu.
Rozpieprzymy od niej autem i zmierzymy do kolejnej zagadki. Dobra, widzowie, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że przy okazji pokazywania tamtej zagadki to widzieliście, że w niektórych y, momentach, no, że w tamtym jednym momencie jak wlazłem do misji i wylazłem, to auto było w innym miejscu. No, chodzi o to, że ten, że teleportuje się auto. No tak po prostu jakoś zaskryptowane G T A cztery, że w niektórych misjach nam się przeteleportuje nasze auto, co nim my przyjechali. Albo postawi się jakaś tam z boku drogi, jak jest na środku drogi. Nie wiem, czemu się tak dzieje, no ale się tak dzieje. Też to jakoś kolejna zagadka, ale nie będziemy robić na to specjalnego odcinka, bo to kurde ten odcinek by chyba dziesięć sekund trwał. Ale teraz mamy kolejną zagadkę. Musimy tak rozwalić auto, żeby już nie miało siły jechać, żeby zgasło, żeby nie szło odpolić. Nie wiem, czy to się uda, bo to się roz na jakiś czas udowo. Cały czas tak za pierwszym razem tego nie idzie zrobić. Ale po prostu nie może one wybuchnąć, nie? Bo jak wybuchnie, no to dupa z tego, to nie pokorza nic. Niestety nie udało się. Łokur chyba ucierpia na zdrowiu. A, nic nie ucierpiałem. Nie udało się, to trzeba z jakimś innym autem wytestować. Jak, się mi, jak mi się uda, to to szybko nagrom. Biera pierwsze lepsze auto i to testuję. Roma spieprzej, kurde, nie idę na żadne kręgle. O, właśnie mi się to udało. Nasze auto nie, nie chce zapolić, jak widzicie.
Come on, come on!
Niko Bellic ryczy. Udowodniam wam, że to nie działo. Kurde, Roman. O cholera, ale jest to na torach, to trzeba uważać.
Come on now!
No i nie idzie zapolić. No i teraz wlazujemy na telefon, klikamy jeszcze raz i wpisujemy tu coś tu, byle jaki numer. Byle jaki to może być. Nie musi być taki jakiś tam specjalny, no byle jaki. No to wpisujemy. dwa, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dzwonimy do Link cztery.
Start, you piece of crap!
O kur... Nie, nie, nie. O, odpaliło, jest! O, <laughs> o kurde. To było dobre. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, teraz spróbuję zgasić. Jak przytrzymie się F i się wylezie, to się powinno zgasić auto. Nie wiem, czy się zgasiło. O, powinno się zgasić przy przytrzymaniu F. Się nie gasi, czemu?
Nie wiem czemu, ale przy okazji szukania, y, raczej, no, szukania jakiegoś punktu, żeby rozwalić tak to auto, żeby nie miało zapolić, to przy, przy okazji tego znalazłem dziwną lampa, która przenika przez y, tory. Ona jakaś tu powinna być. Nie wiem, czy tu jest, bo ja ją chyba potrącił po drodze. Roman, przestań. O, tam stoi. Dobra, to auto już mi nie będzie potrzebne. Tu jest, proszę państwa, lampa przenikająca przez tory. Kolejna zagadka. Ciekawe, ile to bierze wat albo volt. Kurde, ja, no ja no ku temu przyszł i to się szczaskało. Daremne. Dobra, kolejna zagadka tyczy się schodzenia po ścianach. Za chwilę wam wszystko wytłumaczę. Ja no tutaj zrespawnuję sobie helikopter i muszę jakaś lecieć na jakiś blok. Chyba znalazłem odpowiedni blok. Ja pierdzielę, Roman. Cię zaraz zaszczela w doma. Och, udało mi się tu jakoś wylądować. Przy okazji znalazłem jakiś blok, na którym jest napis beta. Na początku myślę, że tam pisze beta, ale pisze tam beta. A ten znaczek to mi coś przypomina, cały ten znak. Jakoś, jakoś firma, kurde. Nie wiem jako. O, coś mi tu spadło. No dobra. Nie wiem jako firma, ale coś mi to przypomina. Dobra, schodzenie po y, ścianach, po bloku. Zaraz, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Nie wiem, czy to się akurat, akurat uda na tym bloku, ale po prostu musicie iść tak blisko ściany, tak jak teraz. I tak po prostu skręcać pomału. O, udało się. I Niko Bellic zlazł se po ścianie, jak Spider-Man. Nie ucierpiał na zdrowiu. I co? O, tutaj może się to jeszcze udać, ale raczej wątpię, bo to jest mały ten. Małe szanse są tu. O, no, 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 Niko Bellic, dajesz czadu. O, o, o. O, i udało się, Spider-Man. Dobra. To już chyba wszystko w tym odcinku. Zapraszam na następne. W następnym odcinku zobaczycie opuszczona fabryka Spranka, opuszczony szpital i opuszczone kasyno. Zapraszam was.